Dzień dobry. Na imię mi Wojtek, jestem właścicielem firmy T F Studio, jestem również twórcą internetowej telewizji regionalnej T V R. No i mam przyjemność zaprosić Państwa na pierwszy odcinek mojego kursu z podstaw filmowania pod tytułem Cyfrowe Media. Serdecznie zapraszam. W dzisiejszym pierwszym odcinku musimy zaznajomić się z paroma takimi głównymi zagadnieniami, które ułatwią nam później tworzenie materiałów wideo. Należałoby chyba zacząć od tego, że kamerę możemy jakby ustawić na różne sposoby i możemy korzystać z niej w jakby takim stuprocentowym trybie automatycznym. Poprzez kilka tam takich trybów półautomatycznych przechodzimy do takich pełnych ustawień manualnych. Można by się zapytać, po co w takim razie myśleć na, tym, na, na temat tych trybów manualnych, skoro jest ten tryb automatyczny. Otóż jakby w momencie, kiedy korzystamy z tych trybów automatycznych, pomijając już to, że nasz aparat czy nasza kamera nie zawsze poprawnie zinterpretuje otoczenie czy też oświetlenie, w jakim się znajdujemy, przez to ujęcia mogą wyjść no nie takie, jak oczekiwaliśmy, ale też jakby nie korzystamy z takich pełnych dobrodziejstw, które te kamery nam mogą dać, czyli typu głębia ostrości albo na przykład rozmazanie światła czy, czy ruchu. Pierwszym takim elementem, który należało, z którym należałoby się zaznajomić, to jest tak zwana ekspozycja ujęcia. Ekspozycja to jest jakby prawidłowa wartość wprowadzonego światła do kamery, który umożliwia nam jakby prawidłowe naświetlenie obrazka, który nagrywamy. No i idąc teraz tym dalej, mamy trzy parametry, którymi możemy sobie regulować te naświetlenie tego obrazka i korzystać jakby z tych dobrodziejstw wszystkich, które zapewniają nam nasze kamery. Nazwą tego, tych nastawów to jest trójkąt ekspozycji. No i on składa się, tak jak powiedziałem wcześniej, z tych trzech elementów, czyli z przysłony, z I S O oraz czasu naświetlania pojedynczej klatki w naszym filmie. Pierwszym elementem trójkątu ekspozycji, o którym chcę powiedzieć, no to będzie przysłona. I teraz tak, żebyście Państwo zrozumieli zasadę działania przysłony, no to chyba najprościej byłoby sobie wyobrazić taką sytuację, kiedy wychodzimy sobie na zewnątrz, w momencie, kiedy powiedzmy mamy słoneczny dzień, z jakiegoś powodu musimy spojrzeć w niebo i takim naturalnym odruchem, jaki powiedzmy wykonamy, no to najprawdopodobniej, o ile oczywiście nie mamy okularów przeciwsłonecznych, no to będzie lekkie przymrużenie oczu. W taki sam sposób działa przysłona kamery, która znajduje się w obiektywie. I w zależności od tego, jakie mamy warunki oświetleniowe, no to ten, tą, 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 ten otwór w tym obiektywie albo sobie otwieramy tak, żeby wpuścić dużo światła, albo go przymykamy, żeby go nie wpuszczać, wpuszczać go w małej ilości. Czy przysłona jest odpowiedzialna tylko i wyłącznie za światło? No nie do końca, ponieważ W momencie, kiedy otwieramy maksymalnie tą przysłonę, czyli kiedy ten otwór jest yy, bardzo duży, yy, tworzy nam się coś takiego jak mała głębia ostrości. Żeby już nie wchodzić w jakieś tam takie szczegóły techniczne, najprościej rzecz ujmując, jest to po prostu rozmazane tło za obiektem, które w danym momencie nagrywamy. Otwarta przysłona maksymalnie, czyli mała wartość przysłony, yy, to jest dużo światła wchodzi do aparatu i rozmazuje się tło za obiektem, który nagrywamy. Jeżeli przykręcamy tą przysłonę, czyli zwiększamy tą wartość do na przykład F dziesięć, F jedenaście, automatycznie jakby ograniczamy wpuszczanie tego światła do naszego aparatu, ale też te tło, które jest za obiektem, który nagrywamy, zaczyna nam się wyostrzać i robi się wtedy duża głębia ostrości. Różne są momenty, z których takiej technik się korzysta, bo na przykład jeżeli chcemy nagrać dialog, czy na przykład jakieś takie, taką portretową sesję, no generalnie tło rozmazane za, yy, za obiektem, no robi robotę, bo jakby wyraźnie odcina to, co chcemy pokazać yy, od, od tła. W momencie, kiedy powiedzmy mamy te tło takie ostre, gdzie widać każdy szczegół, no to widz nie do końca mm, może wiedzieć, co my chcemy pokazać, jeżeli źle oczywiście, jeżeli byśmy to źle skadrowali, ale to też ma swoje zastosowanie, na przykład przy nagrywaniu jakichś obiektów architektonicznych, budynków, no bo trudno, żebyśmy pokazywali budynek i żeby jakiś jego element był rozmazany. Tak, żeby podsumować, przysłona to jest otwór w obiektywie, który otwieramy lub zamykamy w zależności od potrzeby wpuszczania światła do naszej kamery. Drugim, drugim elementem, na który ma wpływ przysłona, to jest głębia ostrości. Im bardziej ta dziura jest otwarta, tym jakby te tło za nami się bardziej rozmazuje. W momencie, kiedy przykręcamy tą, wpada mniej światła, te tło za nami się wyostrza. Kiedy poznaliśmy zasadę działania już przysłony, przechodzimy do, do kolejnego nastawu naszej kamery, to jest I S O. I S O tak naprawdę tutaj należy pamiętać o dwóch rzeczach. Im mniejsza wartość tego I S O, tym aparat jest mniej czuły na przyjmowane światło. Im większa wartość I S O, tym aparat jest bardziej czuły na przyjmowane światło. Czy I S O możemy zwiększać w nieskończoność? No niestety nie możemy, bo kiedy będziemy je zwiększać w nieskończoność, czyli przekroczymy jakąś taką progową wartość, którą dany aparat posiada, no to pojawi nam się na naszym kadrze czy na naszym zdjęciu szum, yy, który może u-, jakby zdyskwalifikować całkowicie wykonaną przez nas pracę. Szum to są takie pojedyncze kropki kolorowe, które po prostu zaczynają nam się pojawiać na naszej, na naszym obrazku, który akurat tworzymy. I tak naprawdę to jest jedyna rzecz, o której należy pamiętać w I S O, dlatego warto sobie pójść wieczorem ze swoim aparatem, gdzieś tam powiedzmy zwiększać sobie tą wartość, zobaczyć tą wartość progową, która, bo każdy aparat ma inną, sprawdzić tą wartość progową, w której te I S O już jest bezużyteczna, ponieważ no, nasz obrazek jest cały zaszumiony.
No i kolejna sprawa, kiedy już wiemy, co to jest przysłona i I S O, no to jest tak zwany czas naświetlania, czyli jak długo naświetla nam się pojedyncza klatka w naszym filmie bądź zdjęcie. Czyli jak długo jest otwarty otwór, yy, to też jakby mówię o starszych aparatach, gdzie była ta migawka mechaniczna, yy, natomiast w aparatach yy, nowszej generacji już są te migawki elektroniczne, yy, ale zasada działania jest jakby ta sama, czyli proszę sobie wyobrazić, że ta dziura się otwiera i zamyka i my właśnie regulując ten czas tego naświetlania możemy sobie regulować, jak długo ma to robić. Analogicznie jak do poprzednich dwóch elementów, no im dłuższy czas naświetlania, tym tego światła wpada nam więcej, im krótszy ten czas naświetlania, tym tego światła wpada mniej, więc super. Natomiast należy też jeszcze pamiętać o tym, że czas naświetlania odpowiada też za pewne takie rozmazanie, które możemy też jak najbardziej wykorzystywać tylko świadomie w danych momentach, co ja właśnie teraz Państwu pokazuję. Jeżeli ja pomacham przed Państwem teraz ręką, widzicie, że za moją ręką tworzy się takie rozmazanie. No i jak to w filmie dążymy do tego, żeby ten obraz był jak najbardziej przyjazny dla naszego oka, więc dostosowujemy ten, te parametry kamery tak, żeby uzyskiwać ten właśnie najbardziej naturalny dla naszego mózgu obraz. Żeby uzyskać taki efekt, no to korzystamy z czasu naświetlania i ten czas naświetlania, w te, o ile w fotografii możemy robić z nim co chcemy i w zależności od efektów, jakie chcemy uzyskać, możemy sobie go regulować, o tyle w filmie w zasadzie jest to trochę nietykalna sprawa, bo powinien on stanowić dwukrotną wartość klatkażu. Czyli jeżeli nagrywamy w dwudziestu pięciu klatkach, to czas naświetlania powinien wynosić jedną pięćdziesiątą sekundy i koniec, nie powinniśmy tego parametru ruszać, który powoduje to, że na przykład obiekt w ruchu właśnie tworzy takie lekkie rozmazanie. Kiedy już wiemy, co kryje się za pojęciem trójkąt ekspozycji, no to musimy teraz jakby zająć się następnym zagadnieniem, czyli klatkażem, jakim nagrywamy nasz film. Jeżeli kupujecie Państwo kamerę, to często widzicie takie skróty jak frame rate, F P S. To nic innego jak taki pokaz slajdów, który odbywa się w danym momencie na sekundę, czyli ilość wyświetlanych zdjęć na sekundę. W Europie takim systemem to jest dwadzieścia pięć klatek i to jest taki dolny próg, który umożliwia nam uzyskanie płynnego obrazu. Im więcej tych klatek, to pozwala nam z kolei na to, żebyśmy mogli sobie spowalniać nasze sceny. Yy, czyli nie możemy przekroczyć tego progu dwudziestu pięciu klatek, ale na przykład jeżeli nagrywamy pięćdziesiąt w pięćdziesięciu klatkach, no to możemy spowolnić o pięćdziesiąt procent, czyli tą sekundę rozciągnąć do dwóch sekund, no bo te pięćdziesiąt klatek rozciągnie nam się na dwie sekundy po dwadzieścia pięć klatek na sekundę. No i analogicznie, jeżeli mamy sto klatek, no to możemy spowolnić naszą scenę do dwudziestu pięciu procent i daną sekundę rozciągnąć do czterech sekund.
Kiedy wiemy już, ile klatek, w ilu klatkach nagrywamy nasz film, to musimy jeszcze tylko wiedzieć, że mamy dwa systemy, jeden system europejski oraz amerykański. Różnią się one tym, że w systemie europejskim mamy, korzystamy z tym minim-, ten minimalny próg to jest dwadzieścia pięć klatek, a w systemie amerykańskim to jest trzydzieści klatek. Mógłbym wejść to dalej, natomiast na razie skupmy się na tym, że mamy te dwadzieścia pięć klatek, bo jesteśmy w Europie i jeżeli chcemy wydłużyć scenę, chcemy na przykład zeslowmować, jakiś rozbrysk wody czy cokolwiek, no to potrzeba nam większa ilość klatek. A jeżeli większa ilość klatek, to poprzez to, że skracamy ten czas naświetlania, bo z jednej, zamiast jednej pięćdziesiątej to już jest jedna setna sekundy, czyli jakby łatwo domyślić, żeby móc nagrywać w dużej ilości klatek, potrzebujemy dużo światła. Kolejna sprawa, którą chciałbym z Państwem omówić, no to jest balans bieli. Balans bieli to nie jest, to tak naprawdę prosta sprawa, bo po prostu w filmie czy na zdjęciu białe musi być białe. Nie może być żółte, nie może być czerwone, nie może być zielone ani niebieskie, tylko białe. No i teraz analogicznie jak wtedy, kiedy Państwu mówiłem o automatycznych nastawach kamery, można tak samo ustawić automatyczny balans bieli. Natomiast generalnie lepiej ustawiać sobie ręcznie i producent przewidział to, no bo tutaj też byśmy mogli odlecieć i gdzieś tam powiedzmy opowiadać o tych parametrach tego balansu bieli. Natomiast producent przewidział to, żebyśmy, żebyśmy nie odlatywali tak daleko i przygotował nam w naszych kamerach takie presety, yy, czyli takie gotowe ustawienia balansu bieli na dane warunki oświetleniowe. Czyli jeżeli Państwo uruchomicie sobie tą opcję, to zobaczycie jedną opcję, która się nazywa A W B, co oznacza Automatic White Balance, czyli automatyczny balans bieli. Kolejny preset to będzie takie słoneczko, czyli używamy tego presetu w momencie, kiedy mamy słoneczny dzień. Kolejny to będzie chmurka, czyli używamy analogicznie go wtedy, kiedy mamy dzień taki pochmurny i tam potem jest ciepło, yy, światło ciepłe, światło zimne i warto sobie doregulowywać, bo potem w postprodukcji bardzo łatwo uzyskać ten prawidłowy balans bieli, yy, bo naprawdę już nie trzeba będzie wiele kombinować, żeby białe było po prostu białe. Yy, czyli kiedy mamy ten balans bieli już też omówiony, to możemy jeszcze szybko omówić techniki niektóre filmowania, takie jak timelapse. Najczęściej używamy takiej techniki do tego, kiedy nagrywamy jakiś tam obiekt, który się buduje i na przykład to, co zajęło budowniczym rok czasu, my możemy zaobserwować w filmie w ciągu tam powiedzmy, nie wiem, dziesięć do trzydziestu minuty i zobaczyć, jak cały obiekt powstał. Najprościej rzecz ujmując, jest to wykonywanie fotografii co x sekund. Im większy ten interwał, te tempo jest wtedy szybsze. I jest też technika, która się nazywa motion lapse. To też jest kamera w ruchu, znaczy kamera stoi w miejscu, nie przemieszcza się, ale się rusza, czyli może panoramować albo wykonywać inny ruch, natomiast nie zmienia swojej pozycji. Przy hyperlapsie zmienia już pozycję No i to jest taki timelapse w ruchu. No i to chyba wszystko w dzisiejszym odcinku. Omówiliśmy, co to jest ten trójkąt ekspozycji. Ja jeszcze go na koniec tak z Państwem podsumuję. Czyli na trójkąt ekspozycji składają nam się trzy elementy: przysłona, I S O i czas naświetlania. Przysłona to jest otwór, który możemy zwiększać lub zmniejszać w zależności od tego, jak wiele światła nas otacza. W momencie, kiedy nas otacza dużo światła, to tą przysłonę możemy sobie przykręcać, ale też należy pamiętać o tym, że przysłona jest odpowiedzialna również za głębię ostrości i im bardziej otwarta ta przysłona, tym ta głębia ostrości jest mniejsza, czyli tło za nami się rozmazuje. No i analogicznie, jeżeli tą przysłonę przykręcamy, do, wpuszczamy jakby mniej światła do kamery, ale tym samym też jakby nie zwiększamy do głębi ostrości, czyli te tło za nami zaczyna się wyostrzać aż do momentu, kiedy jest całkowicie ostre. Kolejny czynnik to jest I S O, czyli czułość matrycy na przyjmowane światło. Im mniejsza wartość, tym tego, tego światła przyjmuje mniej. Im większa wartość, czulsza jest na to światło, ale należy tutaj pamiętać, że jeżeli przesadzimy z tym I S O, to wtedy mogą nam się pojawić szumy na naszym zdjęciu albo naszym filmie. No i trzeci, ostatni element to jest czas naświetlania pojedynczej klatki w naszym filmie. Jeżeli naświetlamy długo naszą klatkę, wpuszczamy więcej światła, jeżeli naświetlamy krótko, wpuszczamy mniej światła, ale jeżeli naświetlamy długo, to też uzyskujemy taki efekt rozmazania, no a jeżeli go skracamy, to to rozmazanie nam znika. Więc tutaj jakby optymalną wartością, podwójna wartość ilości klatek w filmie nagrywamy. Czyli jeżeli nagrywamy w dwudziestu pięciu klatkach, czas naświetlania powinniśmy ustawić jeden do pięćdziesięciu i analogicznie przy pięćdziesięciu jeden do stu i tak dalej. I wtedy uzyskujemy taki look, który widzimy w kinach, w filmach i tak dalej. No i z, z tą wiedzą dzisiaj Państwa pozostawię. Mam nadzieję, że trochę rozjaśniłem i wiecie już, co się kryje za pojęciem trójkąt ekspozycji. Namawiam gorąco do tego, żebyście Państwo wzięli swoje kamery do rąk, no i spróbowali przestawić go jednak ten tryb manualny, no i zobaczyć, co się dzieje w momencie, kiedy zaczynamy regulować te trzy elementy, o których wspomniałem. Ja jeszcze chciałbym Państwa namawiać do tego, żebyście komentowali jak najbardziej ten mój kurs. Fajnie by było też, jakbyście wklejali jakieś swoje filmy, gdzie moglibyśmy wspólnie w jakiś sposób, powiedzmy, je omawiać. Zapraszam serdecznie już za tydzień o tej samej porze. No i do widzenia.